W dzisiejszym programie kontynuować będziemy rozmowę sprzed tygodnia poświęconą tematowi historii łowiectwa i etyki w łowiectwie. Przypomnę, że naszymi gośćmi są Stanisław Jachowski i Tomasz Musiał, miłośnicy przyrody i pasjonaci natury. Jeżeli może Pan jeszcze w telegraficznym skrócie, w jednym, dwóch zdaniach powiedzieć coś na temat Stowarzyszenia Matecznik, które również jest pewnego rodzaju pokłosiem związanym z historią łowiectwa, prawda?
W pewnym sensie tak, aczkolwiek Stowarzyszenie Matecznik, które powstało w dwa tysiące dwunastym roku,
Należy tu podkreślić, że jest to ogólnopolskie stowarzyszenie.
w tej chwili stało się ogólnopolskie, ale założyliśmy je tu w Szczecinku garstką kilku pasjonatów, którzy doszli do wniosku, że prawa dotyczące przyrody, a szczególnie ochrony przyrody w Polsce postawione są na głowie. Naszym celem jest namawianie rządzących do tego, żeby te prawa y, zmieniać. Naszymi członkami są myśliwi, owszem, są leśnicy, ale są prawnicy, y, są lekarze, są przedstawiciele różnych zawodów, pasjonaci, przyrodnicy, którzy sami dobrowolnie poświęcają swój czas po to, ażeby edukować, ażeby zwracać uwagę na błędy, jakie są popełniane przy wydawaniu wszelkiego rodzaju zarządzeń lub inicjujemy wydanie pewnych przepisów, które są korzystne dla całej przyrody.
Wspomniany przeze mnie premier Jaroszewicz bardzo często polował w pobliskiej Rzeczenicy. Było to jedno, jedno z jego ulubionych łowisk i z tego co wiem, nawet kiedyś bodajże srebrno-medalowego byka, czyli samca jelenia, w tejże Rzeczenicy strzelił.
Tam w tym miejscu, o, o którym mówisz, wtedy jest obwód łowiecki obecnie mojego koła łowieckiego Oszczep ze Szczecinka. Jaroszewicz strzelił na pewnej łące byka. Ta łąka wcześniej nazywała się łąką Geringa, ponieważ wcześniej Gering strzelił tam też jakiegoś pięknego byka.
Historyczna łąka.
Historyczna łąka.
Potem jak nasz premier strzelił, to próbowano łąkę nazwać łąką Jaroszewicza, ale nazwa się nie przyjęła. Ta łąka w dalszym ciągu się nazywa, nie wiem czy to chlubne, czy niechlubne, ale nazywa się łąką Geringa, inaczej żaden miejscowy nie powie.
No, od korzeni polsko-niemieckich tych ziem nie uciekniemy po prostu.
Trudno wyrugować. Trudno wyrugować, oczywiście.
A a propos, e, wspomniał pan o e, etycznym myśliwym, jakim był Jaroszewicz. Czy może pan bliżej przybliżyć ten, ten temat?
To znaczy, z tego co wiadomo mi, wielu ówczesnych myśliwych no, korzeniami swoimi sięgało, czy byli w jakiś, w jakiś sposób powiązani z wojskiem. Myśliwym był na przykład marszałek Rola Żymierski, Jaroszewicz zanim został premierem też był generałem. To w jakiś sposób na przykład determinowało taki fakt, że, no, że jednak osoby związane z wojskiem nie ulega wątpliwości, no, że w sposób bardziej sprawny operują bronią, czy, czy, czy są bardziej z bronią za pan brat, czy, czy mówiąc kolokwialnie są bardziej ostrzelane niż ludzie nie, nie.
Przepraszam, pierwszym, wejdę w słowo, pierwszym prezesem Polskiego Związku Łowieckiego przed wojną był generał Sosnkowski, również wojskowy.
Ja panom przerwę, bo mówimy o etyce, a cóż to takiego etyka? Powiedzmy coś może o tym.
Zanim, zanim wrócimy do etyki, faktycznie, panie prezesie, tyle znanych osób polowało i, i, i tylu władców, i nie tylko zresztą, zresztą władców, że w tej chwili jak będziemy sobie co chwilę przypominali kogoś, kogoś nowego i, i, i faktycznie można, można by, by mnożyć, mnożyć te przykłady i, i co, co minutę właściwie jesteśmy kogoś, kogoś bardzo znanego wymieniać, kto bardziej lub mniej był związany z łowiectwem. A z...
Dodam, że polowali, ale i nie wstydzili się tego, bo to jest bardzo ważne.
I nie wstydzili się. No nie... Niektórzy to potem się zaczynali wstydzić i to tak, szczerze mówiąc, chyba nie najlepiej dla nich się kończyło to. Nie najlepiej kończył się ten wstyd. Kogo mam na myśli, to chyba większość, większość osób, osób się domyśli. Przechodząc jednak do pana zasadniczego pytania, do kwestii związanych z etyką, no, myślę, że najprościej byłoby powiedzieć, że etyka to Jeśli mówimy oczywiście o etyce łowieckiej z, w tym wypadku, to ogół zasad moralnych, jakimi powinien się kierować myśliwy w stos- nie tylko w stosunku do zwierzyny, no ale przede wszystkim do, do zwierzyny, ale również w stosunku do innych osób uczestniczących w polowaniu, czyli do kolegów myśliwych, do naganiaczy, do pomocy i, i, i nawet osób
W czym to się przejawia? W czym to się przejawia?
I, i przy, tak,
postronnych, prawda, gości, którym pewne rzeczy, pewne rzeczy, pewne rzeczy mogą się mogą razić, mogą się nie podobać. Trzeba mieć na uwadze no jednak różne, różne stopnie wrażliwości i, i w zależności od tego, kto się znajduje na tym polowaniu, powinniśmy się do tego dostosowywać. Przejawów y, takich poprawnych y, zachowań etycznych jest całe mnóstwo i można by, y, można by wiele na ten temat mówić. Y, najprościej y, byłoby powiedzieć, no, y, że należy po prostu zachowywać się y, porządnie i z umiarem. I generalnie y, każdemu własne sumienie y, powinno, y, powinno dyktować, co to znaczy. Oczywiście jest bardzo dużo, na tym tle jest bardzo dużo nieprzyjemnych sytuacji, zjawisk i niestety one są bardzo skwapliwie podchwytywane przez przeciwników łowiectwa. Postrzeganie jakiegoś, jakiegokolwiek środowiska poprzez patologie, jakie się znajdują w tym środowisku, no to zawsze będzie bardzo stawiało to środowisko w złym świetle. No ale tak jak mamy myśliwych postępujących nieetycznie czy rozmijających się z tą etyką, tak samo w każdej grupie zawodowej mamy osoby, które postępują nieetycznie.
Ja chciałbym poruszyć jeden temat. Ostatnio głośny w pewnej sta- ze stacji telewizyjnej poruszony był temat zabicia dwóch wilków. A jak wiadomo, e, wilk, jest, wilk szary jest pod ochroną ścisłą w Polsce. Czy y, myśliwym jest to na rękę, aby strzelano, wprowadzono odstrzał na wilka?
żaden z myśliwych, logicznie myślący, w dzisiejszych prawnych uwarunkowaniach nie dąży do tego, żeby wilki stały się zwierzyną łowną. Z prostego powodu. Jeśli wilk stanie się zwierzyną łowną, to za wszelkie szkody wyrządzone przez wilki będzie, będą odpowiadać myśliwi finansowo. Natomiast jest zupełnie inny problem.
Twierdzimy, mówię to w imieniu Stowarzyszenia Matecznik, że wilków w tej chwili w Polsce jest za dużo. One się bardzo szybko rozmnażają i praktycznie zajęły całą Polskę, a jeszcze powiedzmy dwadzieścia, kilkanaście lat temu to były przeważnie na terenie Polski Wschodniej, południowo-wschodniej czy północno-wschodniej, natomiast na zachodzie było ich rzeczywiście niewiele. W tej chwili tu na naszym terenie Dyrekcji Szczecineckiej, Regionalnej Dyrekcji Lasów nie ma nadleśnictwa, które by nie wykazywało, że są u nich wilki. Leśnicy liczą, że tych wilków jest kilkaset. Ile? Trudno powiedzieć, ponieważ tego nikt nie liczy.
W jaki sposób etyka, z etyką mamy do czynienia zarówno w Kniei, jak i wśród braci myśliwskiej?
No to jest cały, całe mnóstwo różnych zachowań, różnych norm, które są w jakiś sposób, niektóre z nich są skatalogo- skatalogowane, niektóre nie są skatalogowane i po prostu wszyscy polujący o tym wiedzą. No, sprowadza się do tego, że jednak polowanie jest związane, czy sama idea polowania jest związana z oddaniem szacunku zwierzynie, na którą się poluje. Zarówno przed upolowaniem tej zwierzyny, jak i po jej upolowaniu, po, po, po jej pozyskaniu. Jeśli chodzi o polowanie, o polowanie przed, o, o ten szacunek, czy o te zasady etyczne przed polowaniem, no to mamy tutaj szereg ograniczeń, między innymi już poczynając w sumie od okresów, w których polujemy na określone, na określone gatunki. Z reguły to są, poza niewielkimi wyjątkami, to na, na większość gatunków są nałożone określone okresy ochronne, o których tutaj nie będziemy oczywiście mówić, żeby nie zanudzać telewidzów, ale w, w tym momencie jest okres polowań na samce jelenia, prawda? Dopiero na samice i potomstwo polowania zaczną się zaczną się od dwudziestego ósmego września, prawda?
No generalnie okres...
Czyli, czyli to już są te ograniczenia. Kolejnym ograniczeniem jest, są na przykład zakazy stosowania, zakazy stosowania różnych no, rzeczy mających wpłynąć na skuteczność strzału. No, wiemy, że obecnie technika, technika idzie mocno do przodu.
To, co jeszcze kilkadziesiąt lat temu się nie śniło nikomu, no to w tej chwili już jest w powszechnym użytku, albo coś, co było używane tylko przez wąskie grupy wyspecjalizowane typu wojsko, to w tej chwili może być używane przez myśliwych. Mam tu na, na myśli noktowizję, termowizję, no to w jakiś znaczący sposób zmniejsza szanse zwierzyny, zwierzyny w zetknięciu z myśliwym, dlatego, dlatego tego z zasady się nie stosuje. Owszem, w tej chwili dochodzi do sytuacji szczególnej, kiedy w stosunku do określonego gatunku, jakim jest dzik, w związku z zagrożeniem afrykańskim pomorem świń, to dopuszczalne są te niektóre nowinki techniczne, ale tylko w określonej sytuacji, w określonej i co do określonego gatunku. Co do zasady jednak takie, takie ulepszenia są, są niedopuszczalne. Ograniczanie, ograniczenie czasowe polowań zbiorowych, które też w pewnym tylko, tylko wąskim, wąskim czasie jest stosowane. Wprowadzanie polowań zbiorowych na przykład innymi metodami, takimi jak metoda szwedzka bądź nazywana skandynawską, która pozwala no, na jednak dokładniejsze ocenienie zwierzyny, do której się strzela i oddanie dokładniejszego strzału.
A proszę nam powiedzieć, jest coś takiego, wszyscy pewnie oglądali Awatar, Ostatni Mohikanin na podstawie książki Jamesa Fenimora Coopera, gdzie jeden właśnie nazywa, jeden z bohaterów nazywany długą strzelbą z racji na posiadanie tej długiej strzelby, oddaje strzał, biegnąc do, dochodzi zwierzynę, byka konkretnie, oddaje strzał i ci trzej Indianie w pewien sposób oddają hołd temu zwierzęciu. Podobnie w Awatarze ma się sytuacja, gdzie jeden z bohaterów zabija zwierzę po to, żeby mógł jeść, zjeść to zwierzę i również oddaje hołd wielkiemu Manitou czy duchowi. Jak to jest u nas o tym oddawaniu hołdu?
No, u nas jest bardzo podobnie. U nas jest bardzo podobnie. Ja właśnie mówiłem przed chwilą o y, tym szacunku oddawanym zwierzynie i o tych ograniczeniach przed y, oddaniem strzału, ale jest y, też y, szereg różnych zasad y, już postępowania po oddaniu strzału. Y, Zanim jeszcze, y, często się zdarza, zanim jeszcze no, dojdziemy do y, tej zwierzyny martwej, no to y, często ona jest tylko postrzelona.
To są kwestie związane, związane z obowiązkowym poszukiwaniem postrzałka. Bardzo naganną rzeczą jest pozostawianie, pozostawianie zaranionej zwierzyny samej, samej sobie, oczywiście karygodną, pozostawianie tej zwierzyny samej sobie i skazywanie ją na śmierć w męczarniach, w jakichś tam bardzo nieprzyjemnych, nieprzyjemnych okolicznościach.
Karygodną wręcz.
Jest jeszcze pewien aspekt dotyczący łowiectwa pozamaterialny, ten duchowy. Przecież dla myśliwego przeżycie łowieckie, przeżycie w zasadzie myśliwskie przy polowaniu są niezapomniane. Trzeba sobie wyobrazić, że to zwierzę trzeba podejść, trzeba je przechytrzyć, yy, trzeba yy, zastanowić się czasem przez ułamek sekundy, czy mogę strzelić do tego zwierzęcia, bo nie do każdego.
A czasami czy wolno mi?
I a oczywiście to już, to już obwarowane jest, jest przepisami, ale oprócz tego, no powiem może rzecz, która, o której pewnie władza by nie chciała słyszeć, żeby głośno mówić, ale rozporządzenie, które nakazuje myśliwym zabijanie dzików bez względu na okres ochronny, czyli nakazuje się myśliwym, zaleca, może zaleca się myśliwym, żeby strzelili ciężarną lochę, czy też lochę prowadzącą młode. Żaden etyczny myśliwy tego nie zrobi. Przepisy swoją drogą, słuszne przepisy, trzeba ograniczyć ilość tej zwierzyny, ale jednakże trzeba to robić tak, żeby własne sumienie człowiek miał czyste, żeby z przyjemnością wspominał te chwile w kniei czy na polu, a nie z zażenowaniem lub się nie chciał do tego przyznać. Łowiectwo to olbrzymi zasób wiedzy i czynności. Myślistwo jest tylko jednym z wycinków, do którego należy polowanie, a sam moment oddania strzału jest najbardziej przykry, bo my zdajemy sobie sprawę, my zabijamy.
Tak, bo, bo generalnie mówimy tu jakby o stworzeniu pewnego środowiska, pewne, pewnego uwarunkowania, gdzie zwierzynie będzie się żyło lepiej. My jako myśliwi musimy o to dbać, prawda?
Nawet nawiązując do tego, co pan prezes powiedział, to wśród starych myśliwych istnieje takie powiedzenie, że prawdziwa przyjemność z polowania kończy się z chwilą celnego pociągnięcia za spust. Bo wtedy faktycznie zaczynają się problemy związane, jak powiedziałem, czy z poszukiwaniem postrzałka, czy ewentualnie dostarczeniem tej zwierzyny na miejsce pokotu, czy, czy, czy punktu skupu. No i to często jest związane naprawdę z dużym, z dużym wysiłkiem fizycznym.
A niechęć do myśliwych wynika przede wszystkim z niezrozumienia tej całej sprawy, niezrozumienia, co to jest łowiectwo, o którym tutaj cały czas mówimy, porównanie łowiectwo i myślistwo. I to niezrozumienie, albo właściwie niechęć do zrozumienia, powoduje to, że narasta ta opinia, że myśliwi to są źli ludzie. Bez myślistwa nie można sobie wyobrazić absolutnie, ażeby można było gospodarować przyrodą. Pewien australijski farmer powiedział, że akceptacja łowiectwa rośnie wprost proporcjonalnie do odległości do centrów miast.
Tak.
Czyli im dalej od centrów miast, tym ludzie, którzy są bardziej z przyrodą związani, łowiectwo akceptują. I jeszcze inna rzecz. W Europie jeden myśliwy przypada na osiemdziesięciu mniej więcej obywateli. W Polsce na trzystu pięćdziesięciu, a w Finlandii, a w Finlandii na siedemnastu.
Czyli czterokrotnie mniej.
I w Finlandii jest absolutna aprobata łowiectwa.
Ja chciałem panom podziękować za, za dzisiejszą rozmowę, a państwu chciałem przypomnieć, że naszymi gośćmi byli pan Stanisław Jachowski, prezes Matecznika, i pan Tomasz Musiał, adwokat szczecinecki.
Do widzenia, dziękujemy.
Do widzenia, darz bór.